Okej. Kolejny odcinek, kontynuujemy sobie wychodzenie z krypty. A to już w zasadzie jest wyjście. Tworzymy sobie drzwiczki.
Otwiera drzwi krypty. Sprowadźcie nadzorcę. Musimy otworzyć te drzwi.
O mój Boże, naprawdę udało ci się to otworzyć! Udało ci się otworzyć właz! Mój Boże, prawie nie wierzyłam, że to możliwe!
Tak, udało mi się. A jednak. Bez twojej pomocy nigdy by mi się nie udało.
Nie, nie byłam ci potrzebna. Jeśli komuś udałoby się przetrwać tam na zewnątrz, to tylko tobie.
Dlaczego nie ruszysz ze mną?
To kuszące, ale moje miejsce jest tutaj. Krypta potrzebuje mnie bardziej niż ty. Tylko ja mam szansę przemówić mojemu ojcu do rozumu. Słuchaj, jeśli znajdziesz swojego tatę, powiedz mu, że jest mi przykro z powodu, no wiesz, Jonasa, mojego ojca i wszystkiego. Żegnaj.
Okej, na razie.
Tam jest!
O! Użyjemy sobie wac. Ładujemy mu w łeb, ile wlezie. O, ale mu urwał łeb. To jest po prostu... To mi się w tej grze strasznie podoba. To jest takie piękne rozcząstkowywanie człowieczków. Wezmę sobie jeszcze to. I idziemy. Pierwszy raz od urodzenia wychodzimy ze schronu. Gotowe. Opuszczamy kryptę. Tak, i co zastajemy? Pustkę. Wszystko zniszczone przez atomówki. Rozpieprzyło wszystko w drobny mak. No, oprócz tego wózka i paru innych rzeczy. O, świetnie poziom. Jeden do handlu, jeden do retoryki, do broni lekkiej, ale dostaliśmy punktów. Z 5 do medycyny, no i resztę do naprawy. Kontynuuj. Każdy punkt złodzieja to nie, to nie. O, synek tatusia. To nam wystarczy. Udało ci się odkryć Spring Life. Czy jakoś tak. Nie doczytam nawet.
Tak, radio enklawy. Takie jakby wojsko tutaj. Najpierw idziemy tutaj, bo tutaj kogoś zastaniemy. Będzie można uzyskać fundusze na początek.
Kim ty do diabła jesteś? Skąd cię przywiało? Moriarty cię nasłał?
Lepiej się uspokój, zanim ja to zrobię.
Co za kłamliwy drań wrobił cię w odszukanie mnie, co? Cóż, niczego ode mnie nie... Aha! Gdzie?
Pierwszy raz mnie zaatakowała, chyba wiem coś. Chciałem zobaczyć, jak to jest wziąć inne dialogi. Ale wykończymy sobie ją. O, jaka szkoda. Bardzo mi przykro. O! Opłacało się. Drzwi do stołecznych pustkowia. No tak. To wszystko to się nazywa stołeczne pustkowie. To całe nie miasteczko, tylko wszystko to. Nuka Cola. Aby ugasić nasze pragnienie, które na pustkowiach na pewno będzie duże. Ciśniemy dalej. Trochę zamulam. Może to przez ten upał, bo jest naprawdę ciepło. Teraz jest akurat taka pogoda, że raz jest ciepło, raz jest zimno. Ma się takie wahania nastroju. Rzucimy wózkiem, żeby nam nie przeszkadzał. O, ty to zrobiłeś? Gnoju? Nie rób tego więcej. Masz. Śmieciu. Tak.
A niech mnie diabli.
O!
Znowu ktoś nowy.
No to ja.
Jestem Lucas Sims, miejscowy szeryf. A zarazem lubię cię, chłopcze, choć sam nie wiem dlaczego. Coś mi mówi, że jesteś w porządku.
No to dobrze ci mówi.
Witaj więc w Megatonie. Daj znać, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Niezły kapelusz, kowbojko.
Więc to tak, co? Dobrze. Chcę tylko... Dobrze, że się rozumiemy.
Szukam mojego ojca, facet w średnim wieku.
Niestety nie.
Widziałeś go?
Mam tyle pożarów do gaszenia w okolicy, że nie mam czasu pilnować wszystkich przybyszów. Na twoim miejscu...
Możesz mi powiedzieć, co znajdę w tym mieście?
Pewnie, partner.
O nie. To nam niepotrzebne do niczego. Okej, idziemy sobie dalej. No, schowam broń, bo wtedy się szybciej biega. Gdzie miałem iść? Aha, do baru. Teraz musimy się udać do baru. Piękna atomówka. Najlepsze jest to, że jest uzbrojona.
Jego gromowy głos ogłuszy każde ucho.
Ten człowiek jest bardzo chory, bo
Niech mężczyźni, kobiety i dzieci ziemi zbiorą się, by ujrzeć potęgę atomu.
jak widać stoi całe dnie w radioaktywnej wodzie. Ładnie ta fala wygląda.
Niech mieszkańcy jego ukochanych ziem.
Chociaż to jest na tym samym silniku co Oblivion, to mimo to daje radę. Chociaż Oblivion już gra sprzed paru lat. Bardzo polecam zagrać w nią tym, którzy nie grali, bo to jest naprawdę świetna gra. Po prostu epicka. Kocham ją. I teraz tylko czekam na Skyrima, który ma wyjść 11 listopada. Tak, już w tym roku. Chociaż pewnie parę razy przesuną termin. Ale mimo to mnie to nie zraża. O, autosave. Nowa.
Czołem.
Czołem. Cześć. Szukam mojego ojca, facet w średnim wieku.
Tak, pamiętam go. Widziałam, jak rozmawiał z Moriartym. Tacy przystojni mężczyźni zapadają w pamięć.
Koniec tego stawiania się. Wyduś z siebie coś więcej.
O, lubisz ostro pogrywać, co? No cóż, to kosztuje ekstra. Spadaj, dziecko, szukaj sobie.
Mówi, że to kosztuje ekstra, a później mam spadać.
Mówiłam ci, Gold, to nie jest radio.
Fajnie.
Stacja Enklawy nadaje normalnie. To Galaxy News.
O co ci chodzi?
Bardzo mnie powitanie w tym mieście.
Ich sygnał ostatnio szwankuje.
No dalej.
A gdzie jest?
Zadziałaj. Czego chcesz do cholery?
A, tu jesteś.
Colin Moriarty do usług. Witam w salonie Moriartego. Moja knajpa, mój dom, mój maleńki skrawek nieba w tej zapadłej mieścinie. Jeśli masz kapsle, to mam czego ci trzeba. Usiądź,
A, szukam mojego ojca.
Mój Boże, to ty? Ależ wyrosłeś. Uparty z ciebie skubaniec, co? Nic się nie zmieniłeś. Kopę lat, mały. Pewnie, że twój tatuś tu był. Raz, dwa wziął, co chciał i już go nie było. Ty pewnie zrobisz to samo, co?
Co? Razem z ojcem urodziliśmy się w krypcie.
Tak ci mówił twój ojciec, że tam cię matka urodziła i że on się tam urodził? Och ja... Twój ojciec przyniósł cię do krypty zaraz po porodzie. Dla bezpieczeństwa, rozumiesz? Pamiętam to dobrze przecież. Byliście w moim salonie. Tak jest. Twój ojciec, jego kumpel z Bractwa Stali i ty. O, taki bobas, co garnie się do cycka, a cycka ani widu, ani słychu.
<laughs>
Przykro mi z powodu twojej mamy. Naprawdę. Życie toczy się dalej. Tatuś skłamał. Tak już bywa, rozczarowanie to normalna rzecz. A teraz wkraczasz w dorosłe życie i zastanawiasz się, gdzie też on się podział.
Mylisz się, ojciec nigdy by mnie nie okłamał.
A, rozumiem. Wiesz, słyszałem, jakie tam robią ludziom pranie mózgu. Od jakiegoś gościa, co zwiał. O, nie wiem, tak z 5 lat temu. Chwała nadzorcy! Rodzimy się w krypcie, umieramy. Lepiej cię tam zaprogramowali.
Tak, tak. To nic nieważne. O, nieudany.
Chyba jesteś w porządku, więc będę... Twój tata tu był, a teraz go nie ma. I owszem, wiem to. A towar należy sprzedawać po...
O, to 100 kapsli masz.
Doskonale! Twój ojciec dobrze cię wychował.
Tak zrobiłem 400 od tej babki.
Nie ma to jak ojca. A skoro mowa o twoim tatku, to poszedł na...
Mhm.
Zadziała.
No dobra, dzięki. Pogadamy sobie z gulem.
Hej, gadziochu, chcesz coś?
Ach, kurwa, co to ma być?
Nie widujesz guli, czy jak?
<laughs> Nie, co to jest gul?
Cóż, nie wszyscy z nas mogli się schować w wygodnie. Pewna grupa została tutaj na powierzchni i wedle tego, co wiem, staruję.
Pomijam trochę te teksty, bo ja to sobie szybko przeczytam już.
Oczywiście, ponieważ ma...
Wiesz, nie jest tak źle.
Miło, że tak. Tym niemniej...
Do widzenia, Gob. Tak, zyskaliśmy trochę karmy. Chociaż na chuj mi to. Można by tak to ująć. Tak, tak to ujmijmy. Dane zadania. O kurde, to już tak szybko? No nic, tak szybko będziemy musieli zapierniczać taki kawał. Nie wiem, czy robić jakieś poboczne questy, czy też sam główny wątek.
Każdy z nas będzie matką
Hej, co słychać?
Sam nie wiem.
i ojcem tryliona cywilizacji.
Nathan i jego cholerna enklawa, mówię ci. Co? Myślisz, że...
Chodzę w kółko. Aha, już wiem, gdzie chciałem iść.
Powiadam wam,
Co tam?
Nie powiem, żeby zbyt wiele się działo.
przyjaciele, chodźcie, napijcie się ze mną i módlcie się.
Tak? Trzeba ci czegoś? Cześć, Jenny.
Hop. Hop. Skaczemy sobie. O, to chyba tu miałem iść. Tak. O.
Hej! Słyszałam, że miło ci słuch.
Jasne, mam sporo do powiedzenia. To był raj, bez strachu. Co to za książka, nad którą pracujesz? Brzmi świetnie, nie mogę się doczekać. Pokaż, co masz na sprzedaż. Tak. To mi niepotrzebne, niepotrzebne, niepotrzebne. Ona nam dała jakiś inny, to też to sprzedamy. Okulary. Zostawimy. Niepotrzebne. To najbardziej mi niepotrzebne. Rękawice, no nie będę grał w baseball. Sorry. Gogle. To jest 10 ml.
Pomyślnych łowów!
Okej, zmienimy sobie. O, dostaliśmy jakiś ulepszony kombinezon. Wychodzimy. Pistolet mamy w dobrym stanie, więc myślę, że na razie będziemy z niego korzystali, dopóki nie znajdziemy czegoś lepszego. Tutaj nic nie możemy zrobić. Jeszcze.
Szukasz burmistrza albo szeryfa?
Dobrze. Tak. Wchodzimy z Megatony i tutaj się z wami żegnam. W następnym odcinku udamy się do Radia Galaxy News w poszukiwaniach swojego ojca. Tak. Dziękuję i cześć.